Czwarta część naszej wspólnej zadumy dotyka tematu opuszczenia i zamknięcia. Ten stan trwający przez lata może być czasem walki z własnymi lękami, wspomnieniami. W życiu dojrzałym trudy dnia codziennego nie zawsze pomagają, a ludzie obok nie zawsze chcą i nie potrafią pojąć, co dzieje się we wnętrzu człowieka. Tylko miłość najbliższych ma tę moc. Zapraszam do obejrzenia. Opuszczenie. Odczucie cierpienia wzrasta z bólu otrzymywanego, a nie zadawanego. Zadający nieświadomy jest konsekwencji. Im bardziej boli, tym silniejsze reakcje będą po latach wzbudzać gorzkie uczucia. Z ciągle powracającym pytaniem dlaczego? Dlaczego mnie nie kochają? Czemu nie rozumieją? Po latach te pytania nabiorą głębszego znaczenia. Z perspektywy dorosłego będą przenikliwe, skrywane udręczą odrzuceniem, pozbawią pewności siebie. Jakże trudno. Buduje się relacje z innymi, gdy moje ja zamknięte nie wpuszcza nikogo. Wciąż jest dzieckiem w pustym pokoju. Zniszczone emocje. Będąc dzieckiem, myślimy jak dzieci. To fakt niepodważalny. Lecz jeśli wyniesione rany z dzieciństwa nie będą przepracowane i uzdrowione, to dorosły poraniony będzie wciąż w jakiejś części tym małym dzieckiem, które próbuje w dojrzałym życiu dorosnąć. Jak trudny to proces, nie warto próbować. Świat zniszczonych emocji blokuje, zamyka się na długie lata, czasami na dłużej. Tylko dzięki wrażliwości i cierpliwości osób kochających można wydobyć z otchłani zaszczutego człowieka.